Kłaniam się, Jacek Podgórski, Polska na serio rolnictwo. Polskie drobiarstwo jest jednym z klejnotów koronnych polskiego sektora rolnego. Ma swoje szanse, problemy, a także pewne trendy, które prawdopodobnie będą tą branżą rządzić już w przyszłym roku czy kolejnych latach. Na temat tego sektora porozmawiamy z prezesem Krajowej Izby Producentów Drobiu i Pasz, panem Piotrem Lisieckim. Dzień dobry.
Witam ślicznie.
Panie prezesie, jakie jest zasadniczo miejsce polskiego sektora drobiarskiego na rynku unijnym, czy nawet szerzej na rynku światowym?
Zacznijmy od tego, że polskie drobiarstwo nie mieści się na rynku krajowym. To może być zaskoczeniem dla wielu widzów, ale jeśli co drugi kurczak wyprodukowany w Polsce nie wyjedzie za granicę, to właściwie nasz rynek zapcha się naszym towarem. Jesteśmy bardzo poważnym graczem na rynku unijnym. E, oczywiście penetrujemy też rynki, rynki trzecie. E, no i do niedawna rozwijaliśmy się bardzo dynamicznie.
Do niedawna.
Dokładnie. E, ostatnimi czasy dotknęły nas e, różne plagi, zaczynając od epidemii koronawirusa, która zamknęła ten sektor HoReCa, hoteli, restauracji, cateringu. To spowodowało, że dużo naszego produktu po prostu nie miało odejścia, nie miało zbytu na rynkach zachodnich. Następne nieszczęście, to w takich kategoriach chciałbym to wyraźnie podkreślić, traktujemy pomysł ograniczenia produkcji zwany piątką Kaczyńskiego czy piątką dla zwierząt. Boleśnie odczuliśmy ten pomysł, mimo że póki co nie został zrealizowany, no to w planach inwestycyjnych, które mamy, a planujemy inwestycje na dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat, no nie można takiego czynnika nie brać pod uwagę.
On znacząco wpłynął na plany inwestycyjne drobiarzy?
Nie tylko, nie tylko znacząco, ale wręcz decydująco. I te plany, te plany zostały też zweryfikowane przez nerwową akcję banków, bo banki, usłyszawszy, że ich potencjalni klienci mogą mieć spłatę ze, ze, ze zobowiązaniami, ze spłatą kredytów, no też zaczęły, zaczęły się zabezpieczać lub utrudniać uzyskanie nowych środków. Więc to bardzo poważny cios, mimo że jak wiemy, no póki co żadne z tych rozwiązań wówczas zaproponowanych nie weszło w życie. No i następny impact, niestety bardzo ciasny, bardzo mocny cios, który otrzymaliśmy, to ptasia grypa, która wiosną tego roku mocno, mocno poturbowała nasze hodowle. I do dziś dnia, mówimy to w grudniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego, do dziś dnia jeszcze nie odrobiliśmy tych strat w stadach zarodowych, ale również w, ale również w obsadzie kurki, nioski. No,
Jest jakaś szansa na to, żeby zatrzymać tę chorobę, bo zmieniają się cały czas osoby na stanowisku głównego lekarza weterynarii, zmieniają się lekarze weterynarii na niższych szczeblach, ale choroba rokrocznie już od kilku lat wraca.
ponad wszelką wątpliwość wektorem tej choroby, nosicielem są ptaki wędrowne. No i na to wielkiego wpływu nie mamy. Ptaki wędrują wiosną, wiosną i jesienią. No i, i przenoszą, i przenoszą tę chorobę. Natomiast bezpośrednio na fermę, taką nowoczesną, z zamkniętymi obiektami, takie ptaki dostępu nie mają, więc jeśli się dostają, to najczęściej na przykład na odzieży, na odzieży pracowników i na to mamy wpływ, to znaczy możemy ograniczyć wejścia osób postronnych, możemy zaprowadzić taki reżim, który wymusza na pracownikach czy wizytujących fermę na przykład zmianę odzieży, mycie kół samochodów, nawet, nawet prysznic to jest całkiem popularne rozwiązanie, żeby przed wejściem na fermę po prostu wziąć prysznic, zmienić odzież. Natomiast, jak Państwo wiecie, coraz modniejsze i coraz bardziej promowane są różnego rodzaju chowy wybiegowe, szczęśliwe kury, jaja wiejskie, tym podobne rozwiązania, które no z założenia, z założenia opierają się o wypuszczanie drobiu na zewnątrz. I tutaj już niestety nie możemy tego, tego drobiu, który chodzi po podwórku, odizolować od dzikiego ptactwa. No i to najczęściej są właśnie punkty takie krytyczne, od których zaczyna się rozprzestrzenianie epidemii.
Ale ten chów wolnowybiegowy to zdaje się mniejsza część krajowej produkcji. W Polsce drób raczej utrzymuje się w systemach klatkowych.
Oczywiście, jeśli chodzi o liczby, produkcję, o, o, o wolumen, o tonaż, jakkolwiek to liczyć, to chów wolnowybiegowy jest marginesem. Natomiast liczba, liczba stad w ten sposób hodowanych no, jest bardzo duża i z powodu takiej, powiedziałbym, propagandy różnego rodzaju organizacji staje się to coraz popularniejsze i klienci dosyć często takie rozwiązania, o takie mięso z takiego wybiegu albo jaja pytają. No i to powoduje, że, że liczba takich stadek niewielkich znacząco rośnie. W Polsce jest dosyć wysoka dopuszczalna liczba, bodajże trzysta pięćdziesiąt sztuk można bez rejestracji w ogóle u powiatowego lekarza weterynarii prowadzić taką, takie stado, taką hodowlę. No to samo w sobie właśnie generuje takie problemy. I oczywiście no, dla kogoś, kto mieszka w mieście, nie ma wielkiej różnicy, natomiast dla nas hodowców no, ten, ten wpływ tego, tego zarażania przez te małe stada jest bardzo widoczny.
A te najmniejsze gospodarstwa mają realną szansę wprowadzić zasady bioasekuracji?
Yy, oczywiście mogą utrzymywać ptaki w zamknięciu, tak jak to robią duże fermy. Yy, natomiast no, to wtedy nie będzie miało tego waloru właśnie tego free range, wolnego wybiegu. No i właściwie nie będzie się niczym różnić od chowu na dużej fermie. A oczywiście na tej dużej fermie no, ceny będą dużo niższe. Mam na myśli koszty produkcji.
No właśnie, mówimy o wolnym wybiegu, mówimy o ekologii, szczęśliwych kurach w wielkim cudzysłowie. Zdaje się, że zaczął się pewien taki trend, który chyba przyszedł do nas z zachodu, że sieci sklepów, głównie chyba zagraniczne, odchodzą od jaj trójek, czyli tych w Polsce najpopularniejszych. To słuszny kierunek?
Wydaje się, że, że jest to, jest to rozwiązanie błędne, ale skąd ono się wzięło? Z akcji różnych organizacji, tak zwanych prozwierzęcych, które masowo bombardowały sieci, sieci te wielkopowierzchniowe rzekomym oczekiwaniem klientów na zmianę sposobu utrzymywania tych kur, z których jajka potem są sprzedawane. W moim odczuciu była to mocno propagandowa i nadmuchana akcja, łącznie z pikietami pod, pod sklepami Biedronki, gdzie to rzekomi konsumenci mieli wymóc na, na sieci odejście od sprzedaży tak zwanych jajek z trójką. Obecnie mamy taką zapowiedź, że prawdopodobnie już od przyszłego roku te największe sieci nie będą sprzedawać jajek z trójką lub też nie będą sprzedawać w całej sieci. Znaczy będą lokalizacje, gdzie wciąż ten produkt będzie jeszcze utrzymany, natomiast w dużych miastach, jak rozumiemy, tam gdzie jest największy wpływ tych, tych środowisk opiniotwórczych, tam takich jajek już sprzedawać nie będą. Skutek jest taki, że jajko drastycznie drożeje.
Czyli będzie droższe na święta.
Będzie droższe na święta i nie wiem, do której kamery mogę to zadeklarować. Proszę podpowiedzieć. Proszę, proszę Państwa, niestety, jeśli, jeśli bardziej zależy Wam na szczęściu kury niż na swoim portfelu, musicie się pogodzić z tym, że jajko będzie coraz droższe.
Ale czy to rzeczywiście ma wpływ na to tak zwane, mówimy to oczywiście ponownie w wielkim cudzysłowie, szczęście kur? Czy wpływa to, nie wiem, na ich na przykład nieśność?
W żaden sposób. Nawet, nawet nasze doświadczenia mówią zupełnie coś odwrotnego. Kury utrzymywane w małych grupkach, w, w, w klatkach, o ile to prowadzone jest zgodnie ze, ze sztuką, a większość naszych hodowców dba o swoje zwierzęta, więc wówczas te kury Produkują więcej jajek. Mówimy o różnicy tam nawet trzydziestu do czterdziestu procent, więc to są kury zdrowsze, to są kury spokojniejsze, to są kury, które zużywają mniej paszy i dzięki temu znoszą też jajka z twardą, równą skorupką, znoszą więcej jajek takich większych, bardziej poszukiwanych, zwłaszcza przez gospodynie domowe. Więc wszystkie dane, które my mamy, pokazują, że, że chów wolnowybiegowy albo nawet siówkowy jest dla ptaków bardziej stresujący. No ale trudno to przetłumaczyć obrońcom zwierząt, tudzież korzystają oni z takich obrazków, które no, gdzieś ktoś czegoś nie dopilnuje lub po prostu jest niechlujny i wtedy ten, ten obrazek właśnie przybija się do mediów i wtedy właśnie rzutuje na obraz całej branży.
No, kłania się tutaj słynna strona Frankenkurczak, która została postawiona przez jedną z organizacji za pieniądze, które popłynęły aż zza oceanu.
Nie można wykluczyć takiego też wpływu. Musimy mieć świadomość, że rolnictwo to business as usual. No, każdy konkuruje, każdy konkuruje za oceanem i w Ameryce Północnej, i w Ameryce Południowej. Są gigantyczni producenci drobiu, jaj. Jeśli mają możliwość utrudnić produkcję konkurencji z tej strony oceanu, to dlaczego nie?
No, wzrost importu szeroko pojmowanych produktów wytworzonych przez branżę drobiarską. Import może zwiększyć się także z powodu pewnych strategii unijnych. Myślę tutaj o Europejskim Zielonym Ładzie. Sami rolnicy twierdzą, że właściwie jest to nic innego jak otwieranie furtki do Europy krajom choćby z grupy Mercosur.
Wchodzimy tu już w taką dużą politykę, geopolitykę, co do której w moim odczuciu plany są takie. Największy gracz i kierownik polityczny Unii Europejskiej, czyli Niemcy, zapewniają sobie zbyt na swoje towary wysoko przetworzone, produkty przemysłu, takie jak samochody, elektronika, zapewniają sobie zbyt na rynkach, które w zamian mogą zaoferować tanią żywność. Będzie to taka transakcja wiązana, skorzystają na tym przede wszystkim Niemcy, trochę Francuzi, czyli ci, którzy mają nowoczesny przemysł, który będzie mógł lokować swoje produkty na rynku Ameryki Łacińskiej. W zamian za to zostanie to zapłacone produktami spożywczymi.
Takie kraje jak Polska, ale po części też Holandia, które są mocne w produkcji rolnej, w tym układzie nie bardzo mają co zaoferować Brazylii czy Argentynie, no więc będą miały kłopoty.
No ale ta presja importowa jest odczuwalna także z innych kierunków. Sporym wyzwaniem jest rozwój drobiarstwa na Ukrainie dla polskich gospodarzy?
Jest to gigantyczne wyzwanie. Z całą odpowiedzialnością mówię gigantyczne, dlatego że nie ma tu problemów transportowych. Po prostu to jest nasz bliski sąsiad i właściwie można to wszystko przywieźć, jak to się mówi, na kołach, bez, bez problemu. Może przyjechać mięso świeże, mogą przyjechać jaja. No tu też kłania się geopolityka. Ukraina jest nęcona, żeby przystąpić do Unii Europejskiej. Zresztą znaczna część Ukraińców do Unii przystąpić chce. W związku z czym rozpoczął się proces przygotowawczy. Ukraińcy otrzymali kontyngenty na, na sprowadzanie mięsa do Unii Europejskiej. No, nieszczęśliwie dla nas, to my jesteśmy najbliżej. No a po drugie, no my też jesteśmy właśnie dużym graczem w tej produkcji. Ratują nas takie okoliczności jak generalny bałagan na Ukrainie. Nie chciałbym tu nikogo obrazić, ale Ukraińcy w tej produkcji nie słyną z jakiejś porządności, czystości. No i to, to powoduje, że zaliczają dwa razy więcej wpadek niż, niż cała reszta w Europie. Mam na myśli zarówno te problemy z salmonellą, które, które mocno ich dotykają. Mam na myśli tutaj ptasią grypę, która, tak jak mówię, najczęściej wynika z zaniedbań w, w bioasekuracji. No i kolejny czynnik, którego u nas właściwie nie ma. Nasze drobiarstwo wyrosło z gospodarstw rodzinnych. Właściwie wszystkie duże fermy, łącznie z tymi największymi na północnym Mazowszu, wszystko są to przedsiębiorstwa, które wyrosły z pokolenia na pokolenie budowanych gospodarstw rodzinnych. Natomiast ukraińskim drobiarstwem zajmują się duże spółki, nawet giełdowe. One są w części powiązane z politykami, z różnego rodzaju niejasnymi interesami. No a jak mówi staropolskie przysłowie, pańskie oko konia tuczy. Tam, gdzie właściciel dogląda swojego biznesu, tam działa to lepiej. Tam, gdzie robią to wynajęci pracownicy, niespecjalnie dbający o, o zwierzęta, o dobrostan, no to tam te efekty są gorsze. To jest nasza szansa.
Minęła ósma. Czas na raport pogodowy. Zanieczyszczenie powietrza nadal utrzymuje się na wysokim poziomie. Ze względu na niemal całkowity brak widoczności ruch drogowy pozostaje wstrzymany.
Apeluje się o niewychodzenie z domu.
Nasza przyszłość nie musi tak wyglądać. Możesz pomóc ją zmienić. Wejdź na stronę czyste powietrze kropka gov kropka p l i wypełnij wniosek o dofinansowanie wymiany starego pieca. Twój piec, nasze powietrze, wspólny problem.
No nie wiem, czy zgodzi się pan z opiniami wielu rolników, ale twierdzą oni, mówię konkretnie o hodowcach drobiu, że Unia Europejska bardzo preferencyjnie traktuje ukraińskie drobiarstwo, ze szczególnym uwzględnieniem jednej spółki, mówię mianowicie o M H P Jurija Kosiuka.
Nie umiem się tak wprost odnieść, bo, bo to kontyngent wynikający z dokumentów unijnych nie wskazuje, który producent ma dostarczać. Natomiast do niedawna mieliśmy problem z taką um, brzydką grą ze strony ukraińskiej. E, mianowicie kontyngent był podzielony na, na części, mięso części e, i filet, i filet, e, czyli ten mięsień piersiowy. E, ci, którzy robią zakupy w sklepach, wiedzą, że ten filet, ten mięsień piersiowy to jest właśnie najdroższa część kurczaka. No i był, ten kontyngent był sporo mniejszy. Ukraińcy obchodzili to w ten sposób, że inaczej porcjowali.
Słynne cięcie Batmana.
O właśnie, inaczej porcjowali, to był taki filet z kością, no i on wtedy przechodził według taryfy celnej tej, tej, tej niższej, przewidzianej dla, dla tych elementów pozostałych. Żeby to ukrócić, Unia Europejska w tej chwili no po prostu dodała jeden kontyngent do drugiego i, i traktuje to w całości. Musimy też rozumieć, że nie chodzi tutaj bezpośrednio o, o unijny rynek, który wcale nie potrzebuje ukraińskiego kurczaka. Doskonale my możemy nakarmić e, Europejczyków. Jest to po prostu fragment przeciągania Ukrainy z rąk rosyjskich e, i z powrotem. No i z takim rozwiązaniem polskiemu hodowcy jest bardzo trudno walczyć.
No, tych problemów jest rzeczywiście wiele. Powiedzieliśmy o Europejskim Zielonym Ładzie, o zagrożeniu ze strony umów handlowych, organizacji antyhodowlanych, ale są jeszcze pewne inicjatywy, powiedzmy, oddolne, takie jak choćby koniec epoki klatkowej, czy propozycja, z którą wyszła europoseł Sylwia Spurek, a mianowicie obciążenie mięsa maksymalną możliwą stawku, stawką podatku V A T. Jak to może się przełożyć na wskaźniki z sektora drobiarskiego w Polsce?
Obserwujemy, z niepokojem obserwujemy te trendy, <clears throat> zwłaszcza, zwłaszcza producenci jaj. No już dzisiaj właśnie na podstawie tych zapowiedzi ze strony sieci handlowych dużo hodowców kończy cykle i już nowe wstawienia robi na obiekty ściółkowe, tak zwane jajko z dwójką. Dwa tygodnie temu odwiedziłem zaprzyjaźnionego klienta tutaj na północnym Mazowszu. Nie będę wymieniał nazwy, ale zażartuję, że to jest ta wioska, w której byli premierzy tracą prawo jazdy.
No i opowiadał mi, że właśnie nowe, nowe wstawienie, które w tej chwili zrobił, które już będzie produkować w przyszłym roku, no to zredukował klatki i teraz ważne są liczby. Ze stu dziewięćdziesięciu prawie pięciu tysięcy kur ma w tej chwili w tym samym obiekcie dwadzieścia cztery tysiące kur. No więc Państwo widzicie, ile razy jest mniej kur na obiekcie. Te, ten obiekt przez to, że jest tych kur tyle mniej, wymaga przy niskich temperaturach dogrzania. Jajko, które tam jest znoszone, w dużej części bywa zabrudzone. No po prostu kiedy kura znosiła jajko w klatce do takiego specjalnego miejsca do gniazdowania, to to jajko było czyste. Teraz jeśli kura zniesie jajko na ściółce, no to ono jest brudne, właściwie nie nadaje się do handlu, co najwyżej do, do przetwórstwa. Przepisy nie pozwalają nam myć jajek przed, przed sprzedażą. No więc mnożą się problemy i rosną koszty. Rosną koszty. I wszystko to jest efekt tylko i wyłącznie tych pomysłów, ponieważ nie ma żadnego innego uzasadnienia, żeby, żeby przechodzić z tej fermy nowoczesnej, klatkowej na chów ściółkowych. Tu, tutaj podkreślę, że mm, ten system klatkowy, tak napiętnowany w tej chwili, między innymi przez eurodeputowaną Spurek, no on jest efektem jakichś pięćdziesięciu lat pracy i obserwacji i, i dopracowywania szczegółów. I my, hodowcy, rozumiemy zachowanie ptaków i widzimy, że jeśli one się dobrze czują, no to te rozwiązania, które przyjęliśmy, są dobre. Jeśli coś jest nie tak, to staramy się te rozwiązania poprawiać, na przykład zmienić kolor światła, o czym pewnie niewielu e, widzów z miasta wie, że stosujemy różne natężenie światła, różne kolory, starając się e, wprowadzić e, powiedzmy intymną atmosferę na kurniku. Więc pracujemy nad drobiazgami, takimi nawet właśnie jak kolor światła. No i wszystko to robimy nie po to, żeby dręczyć nasze zwierzęta, tylko właśnie po to, żeby one czuły się jak najlepiej. Wtedy rewanżują się wyższą nieśnością.
No, zakładając, że inicjatywa Koniec epoki klatkowej wejdzie w życie, a przypomnijmy, że została ona latem tego roku wstępnie zaaprobowana przez Parlament Europejski, zmiany jednak nadejdą. Czy Polsce na tle innych krajów Unii Europejskiej, myślę tutaj szczególnie o tych najsilniej rozwiniętych gospodarkach rolnych, będzie te zmiany wprowadzić łatwiej, czy może pewna regionalizacja nie ma tutaj znaczenia?
My jesteśmy w tej chwili w zdecydowanej większości producentami jajka z klatki. sześćdziesiąt osiem do osiemdziesięciu procent produkcji jajek w Polsce pochodzi z klatki. To są te jajka właśnie z, z trójką.
Inne kraje rozpoczęły proces likwidacji chowu klatkowego dużo wcześniej. No i w tej chwili te proporcje są, te proporcje są inne w Niemczech, w Holandii. Ale też no, są to kraje najbogatsze, gdzie cena jajka dla konsumenta nie ma takiego znaczenia jak w krajach biedniejszych. W podobnej sytuacji jak my są Włosi, Hiszpanie, no, czyli te, te kraje, które no, tradycyjnie są postrzegane za, za trochę uboższych, krewnych, bogatych Europejczyków. No więc dla nas to przekształcenie będzie oznaczać gigantyczne koszty albo gigantyczne straty. Mówiąc dla nas, mam na myśli hodowców, ale dla nas, dla Polaków, będzie to też oznaczać drastyczny wzrost kosztów żywności. I wydaje mi się, że pomysłem Unii na zasypanie tej, tej dziury w różnicy tych cen jest po prostu import, między innymi właśnie z Ameryki Łacińskiej. Oczywiście jajka surowego za długo przewozić nie można, więc to, więc to prawdopodobnie będzie dotyczyć wyrobów gotowych, majonezów, makaronów, proszku jajecznego. Wszystko to przyjedzie, wszystko to przyjedzie w kontenerach z Brazylii czy z Argentyny, czy nawet ze Stanów Zjednoczonych. W końcu W T O zmusza do otwarcia, otwarcia rynków. No i ci wszyscy entuzjaści chowu wolnowybiegowego prawdopodobnie będą wsuwać makaron wyprodukowany z jajek z trójką, tylko tyle, że już nie w Europie.
No, to wszystko, o czym, o czym Pan mówi, stwarza taki jednak obraz grozy tegorocznej dla sektora, ale gdybyśmy mieli sobie to wszystko zebrać, włączając to także pewne dobre rzeczy, które wydarzyły się w sektorze, to można było poczytać rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy jako rok na plus czy na minus dla sektora.
Jest to rok bardzo trudny. W momencie, kiedy my rozmawiamy, jeszcze się nie skończył, a nic dobrego do końca roku nas nie, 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 nie spotka. Więc traktujemy ten rok jako bardzo trudny, choć pewnie dla branży ciekawy w tym sensie, że no jest bardzo dużo do zrobienia. Bo jeszcze jedna rzecz, o której nie wspomnieliśmy, a która no, na, właśnie na końcu roku drastycznie uderzyła hodowców, to podwyżki cen energii. Widzowie pewnie nie mają takiej świadomości, że do odhodowania takiego małego pisklęcia potrzebujemy gigantycznych ilości energii. Takie, korzystamy najczęściej z takich kwok gazowych, do których używamy takiego gazu, no L P G, on jest właściwie co do składu taki sam jak gaz do naszych samochodów. Ci z Państwa, którzy tankują na stacjach benzynowych, widzą, jak podrożały, jak podrożały paliwa. No to dla ferm też podrożały o tyle. Mnóstwo kurników stoi w tej chwili pustych, ponieważ być może gdyby wstawić tam pisklęta i grzać tyle, ile one wymagają, No to po prostu nie zamknie się kosztorys. Więc niestety nie mam dobrych wieści ani dla hodowców, ani dla konsumentów.
Czyli przyszły rok będzie rokiem jeszcze trudniejszym.
Taniej, taniej już było. Taniej już było. E, musimy się liczyć z tym, że będzie nam jeszcze ciężej.
Czyli dwa tysiące dwudziesty drugi rok jeszcze większych wyzwań.
Rok wielkich wyzwań i prawdopodobnie też dużych zmian własnościowych. Trzeba się liczyć z tym, że wiele ferm zostanie sprzedanych lub zintegrowanych w większe organizacje. No, to będzie kolejny ciekawy w cudzysłowie rok.
Polskie drobiarstwo ma swoje problemy, ale wciąż jest branżą przodującą na rynku, szczególnie rynku Unii Europejskiej. Na temat sytuacji sektora rozmawialiśmy z prezesem Krajowej Izby Producentów Drobiu i Pasz, panem Piotrem Lisieckim. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję bardzo.
A już za tydzień o godzinie dwudziestej we czwartek porozmawiamy z posłem Polskiego Stronnictwa Ludowego i prezesem Związku Sadowników R P, panem Mirosławem Maliszewskim. Spróbujemy podsumować sobie, jaki był ten rok dla polskiego sektora sadowniczego. To był program Polska na serio Rolnictwo. Jacek Podgórski, dziękuję.
Kiedy my tu ostatnio byliśmy?
Ach, dawno, dawno temu.
Ciekawe, jak będzie w przyszłości.
Wieżowce będą wyższe.
Wiesz, że nie o to mi chodzi.
Zastanawiam się czasem, na jakim świecie będą żyły moje i twoje dzieciaki.
To znaczy?
No wiesz, czy będzie lepiej niż teraz, czy gorzej? W sensie, czy klimat będzie lepszy, czy gorszy? Czy jak będziemy starzy, to czy dalej będą takie problemy?
No tyle się teraz mówi o tym smogu. Ale co robić?
Sam chętnie bym coś zrobił, tylko kim my jesteśmy przy całej reszcie świata?
Wiem. Sami raczej nic nie zmienimy.
Elektrownie, fabryki, huty, te wszystkie spaliny. Ktoś musi coś z tym zrobić.
Jakby się tak wszyscy wzięli w garść, każdy dałby coś od siebie.
Ale co może zrobić jeden człowiek? Tutaj trzeba zmienić cały świat.
Nie próbuj zmieniać całego świata. Zmień siebie, swoje nawyki. Wymień wreszcie swój piec.
Wejdź na stronę czyste powietrze kropka gov kropka p l i wypełnij wniosek o dofinansowanie wymiany starego pieca.
Twój piec, nasze powietrze. Wspólny problem.
Według najnowszych danych badawczych trzydzieści sześć z pięćdziesięciu najbardziej zanieczyszczonych miast w Europie leży w Polsce. Na początku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku normy zanieczyszczeń w Polsce zostały przekroczone o ponad tysiąc trzysta procent. W przyszłości te liczby mogą być jeszcze większe. To również od Ciebie zależy nasza przyszłość. Wejdź na stronę czyste powietrze kropka gov kropka p l i wypełnij wniosek o dofinansowanie wymiany starego pieca. Twój piec, nasze powietrze, wspólny problem.